Piękne, tajemnicze i klimatyczne, czasem mroczne. Góry Świętokrzyskie, jedne z najstarszych gór w Polsce i w Europie, zbudowane ze skał osadowych. To jeden z moich ulubionych punktów na mapie naszego kraju. Pod względem geologicznym i krajobrazowym miejsce niezwykłe, owiane legendami. Od wieków wierzono, że czarownice odprawiały tu sabaty, przylatywały na miotłach, a w nocnej zabawie towarzyszył im sam diabeł. Dlatego symbolem gór jest czarownica z Łysej Góry. Proszę się rozejrzeć. Naturalne lasy jodłowo-bukowe, tajemnicze wychodnie skalne i gołoborza. Ogromna liczba unikatowych gatunków roślin, zwierząt i grzybów. Nic dziwnego, że w celu ochrony tych prastarych obszarów powołano Świętokrzyski Park Narodowy. Wydzielono tu pięć obszarów ochrony ścisłej, charakteryzujących się wyjątkową naturalnością zjawisk i procesów przyrodniczych. Prawie całą powierzchnię parku porastają lasy o wyjątkowym podłożu geologicznym, powstałym w okresie Dewonu i Kambru, czyli ponad czterysta milionów lat temu. Może o zmroku wypatrzymy tu czarownicę na miotle. Zapraszam do Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Kompleks jodłowo-bukowych lasów porastających pasmo Łysogór, Puszcza Jodłowa. Tak nazwał to miejsce Stefan Żeromski, który pochodził z Gór Świętokrzyskich i wielokrotnie opisywał ich piękno w swojej twórczości literackiej. Cechą charakterystyczną tych lasów jest duże zróżnicowanie wiekowe i gatunkowe drzew. Obok siebie rosną różne pokolenia jodły, buka i dębu, małe siewki, młode drzewa, a także te stare, zamierające. Wszystkie konkurują ze sobą o lepsze warunki do rozwoju. Unikatowa jest także duża liczba drzew martwych, które stanowią pokarm i schronienie dla innych mieszkańców lasu.
Zróżnicowanie w warstwie drzew warunkuje różnorodność w warstwie runa, gdzie zobaczymy charakterystyczne dla borów borówki czernice, paprocie i mszaki nadające tajemniczo-bajkowego nastroju, godnego miana Puszczy Jodłowej. Jodłowy Bór Świętokrzyski jest wyjątkowy w paneuropejskiej sieci Natura dwa tysiące. Występuje jedynie w Polsce, a jego największe połacie znajdziemy tu, w Górach Świętokrzyskich. Najwyższy szczyt Łysogór to Łysica, sześćset dwanaście metrów nad poziomem morza. W niewielkiej części pokrywa ją gołoborze, rozległe rumowisko skalne złożone z rumoszu, głazów, bloków skalnych. Gołoborze jest terminem regionalnym nadanym przez miejscową ludność. Określa obszary bezleśne, gołe od boru, znajdujące się na stokach pasm górskich poniżej górnej granicy lasu. Bodzentyn. Tu znajduje się siedziba Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Kiedyś ziemie biskupie. Pod koniec czternastego wieku król Kazimierz Wielki nadał mu prawa miejskie. W wieku dziewiętnastym był znanym ośrodkiem przemysłu z fabryką luster i porcelany. Okoliczni mieszkańcy brali czynny udział w powstaniu styczniowym, a w czasie drugiej wojny światowej tworzyli leśne oddziały partyzanckie. Dziś można tu zobaczyć ruiny zamku biskupiego i kilka innych ciekawych obiektów kulturowych, choćby zagrodę Czernikiewiczów czy cmentarz żydowski. To niewielkie miasteczko, ale bardzo ciekawe pod względem historycznym i kulturowym. Nie można zakończyć podniebnej podróży bez spojrzenia na Świętą Katarzynę, atrakcyjną turystycznie wieś w pobliżu Bodzentyna. Znajdziemy tu cudowne źródełko świętego Franciszka, które według podań leczy choroby oczu. Obok źródełka stoi tu drewniana kapliczka, którą mijamy po drodze na Łysicę. Atrakcją jest też kaplica cmentarna nazywana przez mieszkańców Kapliczką Żeromskiego, na której za szkolnych lat Stefan Żeromski wraz z kolegą wyryli swoje nazwiska.
Wszystko w porządku? Nadążasz?
No dobrze, no. Czekaj, odbiorę. Cześć, mamo. Nie, nic. Jestem z Markiem na wycieczce. Na wycieczce, za Kielcami, no. Nie no, nie świętujemy, zapomniał.
Chodźmy.
Muszę kończyć, no. To pa, pa, pa.
Jeszcze chwila i będziemy.
Zobacz, to tu. Znasz legendę?
Ponoć przywraca wzrok niewidomym.
No nie tylko, to legenda o miłości.
Ty znasz legendę o miłości?
Dawno, dawno temu na tym wzgórzu stał zamek. Mieszkały w nim dwie siostry, obie bardzo piękne. Starsza czarnowłosa, przebojowa, młodsza płowa i bardzo nieśmiała. Pewnego dnia zjawił się na zamku młody rycerz. Złote włosy, dobrze zbudowany. Obie się w nim zakochały. On też był za nimi. Zerkał na obie. Miał ruszać w świat, ale dla nich został na zamku.
I co było dalej?
Nie mógł się zdecydować. W końcu starsza uwiodła rycerza. Widząc to, młodsza była bardzo smutna, ale nie wchodziła im w drogę. Uciekała do lasu, żeby spędzać czas wśród roślin i zwierząt. Była dla nich bardzo dobra. Ale starszej to nie wystarczyło. Z zazdrości postanowiła zabić siostrę. Poprosiła kochanka o to, by jej w tym pomógł. Zatruli napój i czekali na jej powrót z lasu.
Hmm. I jaki był finał?
Kiedy młodsza wracała, nagle rozpętała się burza. Ogromne pioruny biły w zamek, jakby natura chciała ochronić ją przed złem. W końcu jeden grom uderzył z taką siłą, że rozbił zamek na dwie skały, które zsunęły się po stokach Łysicy. Starsza siostra i rycerz zginęli. Młodsza wbiegła na ruiny, mocno się raniąc. Długo szukała ich ciała, ale nic nie znalazła. Z rozpaczy usiadła na ziemi i zaczęła płakać. Z tęsknoty płakała tak wiele lat. Z jej łez powstało to źródełko. Jej miłość sprawiła, że ta woda ma ozdrowieńczą moc. Leczy choroby oczu. I jeszcze coś.
Co?
Źródło nigdy nie zamarza, nawet w najgorsze zimy. Mówi się, że to przez ciepło jej serca.
Piękna opowieść.
Dlatego chciałem to zrobić właśnie tutaj.
<laughs> Myślałam, że zapomniałeś!
Ciszej!
<laughs> Przepraszam, zapomniałam.
Spłoszysz zwierzęta. Spłoszysz zwierzęta. Dwadzieścia lat. Ciągle razem. Nowe obrączki na następne dwadzieścia.
Wzruszające. Takie okrzyki dla nas to nic. Wyobraźcie sobie stres zwierząt, gdyby Marek włączył odtwarzacz z ulubioną muzyką. Będąc w parku, musimy pamiętać, że to królestwo zwierząt. Hałas je płoszy i zaburza naturalny rytm dnia. Park to także miejsce odpoczynku innych ludzi. Pamiętajmy o tym. Bądźmy dobrze wychowanym gościem w parku. Klasztor na Świętym Krzyżu. Według podań to tu czarownice z regionu przylatywały na miotłach i odprawiały sabaty, na których bywał sam Lucyfer. Od zarania dziejów ludzie bali się zapuszczać w te strony. W nocy widzieli tu dziwne rzeczy. Podania mówią, że aby przegonić czarownice i diabły, benedyktyni zbudowali tu klasztor. Ten, obłożony zaklęciami, kilkakrotnie runął i stworzył skalne gołoborze. W końcu udało się modlitwą przegonić czarownicę i odtąd panuje tu spokój. Inna legenda mówi, że klasztor założył Bolesław Chrobry w początkach jedenastego wieku. Od wieku czternastego przechowuje się tu relikwie z drzewa Świętego Krzyża, na którym miał umrzeć Jezus Chrystus. Do dziś jest to jedno z najważniejszych sanktuariów w Polsce. To właśnie od Świętego Krzyża wzięły swoją nazwę Góry Świętokrzyskie. Tutaj, na ścieżce edukacyjnej, możemy podziwiać tak zwane mamucie jodły. To olbrzymie drzewo to właśnie jodła. Liczy około dwieście trzydzieści lat. W dwa tysiące siódmym roku przewróciła się na skutek silnego wiatru. To doskonały przykład martwego drzewa, które zarówno stojące, jak i leżące jest domem i pożywieniem dla wielu żywych organizmów, między innymi zgniotka cynobrowego, pachnicy dębowej, tęgosza rdzawego i wielu innych gatunków niespotykanych na terenach przekształconych przez człowieka. Będąc tutaj, koniecznie trzeba odwiedzić Muzeum Przyrodnicze na szczycie Łysej Góry, zwanej też Świętym Krzyżem. Możecie nie wiedzieć, ale przed drugą wojną światową przez niemal sto lat było miejscem odosobnienia. Działało tu jedno z najcięższych więzień w Polsce. Później było tu schronisko P T T K, a od lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku muzeum. W środku czeka na Was multimedialna wystawa poświęcona historii, geologii i przyrodzie Gór Świętokrzyskich. Można zobaczyć makietę parku, ale też usłyszeć dźwięki obecnej tu przyrody. To niezwykłe drzewo rosnące przy niebieskim szlaku między Nową Słupią a Świętym Krzyżem to buk Jagiełły, drzewo pomnik. Zwróćcie uwagę na jego dziwny, nieregularny kształt. Przypomina baśniowe drzewa, jakie znamy z książek. Z pewnością byłby wspaniałym domem dla elfów. Ale dlaczego nazywamy je bukiem Jagiełły? Według legendy drzewo rośnie tu ponad sześćset lat i wypoczywał pod nim sam król, zmierzający tą drogą na pielgrzymkę do Świętego Krzyża. Drzewo stoi na terenie Świętokrzyskiego Parku Narodowego.
Tylko na obszarach parków narodowych lub rezerwatów przyrody można spotkać tak stare i dostojne drzewa, pełniące bardzo ważne funkcje w ekosystemie. Jesteśmy na Bukowej Górze, w paśmie klonowskim Gór Świętokrzyskich, na szlaku zielonym prowadzącym z Łącznej do Bodzentyna. To, co widzicie, to naturalne wychodnie skalne, dość rzadki przykład piękna przyrody nieożywionej w Górach Świętokrzyskich. Te, które widzimy, to jedne z piękniejszych i bardziej okazałych. Przyjrzyjcie się im uważnie i zastanówcie, co przypominają wam te kształty. To dobre zadanie dla wyobraźni. Jak wiemy, w każdej legendzie jest ziarno prawdy. Podobno po dziś dzień o północy można wypatrzyć tu wiedźmę gnającą na miotle przez pola lub przemykającą w pobliskich wioskach z czarnym kotem pod pachą.